Witajcie w teleturnieju, to zwierzęca ekipa, czyli Shop Pracz Mandzio!
Witam!
D J-ska Wiewiórka Dezy! To ja! Kolega, z którym można kraść konie, koń Ignacy!
Dzień dobry, witam was tradycyjnym Iha!
I wcale nie taka cicha owca, Bladii!
Elo, elo!
Mamy dla was niespodziewankę!
Piramidy.
Piramidy!
Nowa mapa.
Czyli
Ani razu nie
Nikt jej jeszcze nie widział.
wreszcie...
graliśmy na niej, ani razu.
Czyli to jest wreszcie mapa, na której wszyscy jesteśmy nowi, a nie tylko ja.
Na tej mapie...
Co
Tak, na tej
E,
tu się dzieje?
mapie faraonowie grali.
patrzcie, co tu jest. Tu jest jakiś ten jemnik, widzicie?
Ale to jest...
Rakieta.
Ej, to jest labirynt po prostu.
O, patrzcie, tu się przez środek idzie.
Uuu.
Tu ruchome piaski, patrzcie, tu nie można
Mm. No.
Ej, ruchome piaski!
utonąć.
I tu jest jakiś jest, patrzcie.
Ciekawe, czy na Sfinksa można wskoczyć.
Raptor jest jakiś, widzieliście? Tam z prawej strony, taki duży.
Ale to jest chyba za łatwe w tej chwili. Trzeba to jakoś utrudnić.
Teraz jest to za łatwe.
Ogólnie ta mapa wygląda na bardzo prostą.
No dobra, to ją zabuduję.
<laughs>
Eee.
Wiesz co, żeby zablokować wejście do piramidy? No tak nie powinieneś tak robić.
Wszystkie są. No można od tyłu sobie wejść do niej, jak chcesz.
<laughs> Nie, jak dla mnie powinniśmy to odblokować potem.
I tutaj porobić trudności i górę zablokować?
Zablokować...
Ale góry jest praktycznie do
Zablokować to.
Ewentualnie...
zablokowania.
Albo z... Nie, właśnie nie, Dezy, może zrób wejście tutaj i będzie trzeba i tak przejść przez piramidę, wiesz o co chodzi?
Nie, i patrzcie. Może zróbmy, że jedynym wejściem do piramidy będzie właśnie z góry.
Ale to byś musiał wtedy zablokować jakoś inaczej przejście.
Wtedy trzeba będzie spaść.
Nie, wiesz co, może zrób, że po prostu i tak będzie trzeba wejść do tej piramidy. Są dwa wejścia, co nie?
Ale patrz, panowie, jeżeli nie zablokujemy nad piramidą, to będzie można po prostu ją obskoczyć i tyle.
Co, blokujemy piramidę tako?
Tu, nie, tutaj nie buduj takiego czegoś, tu będzie trzeba znaleźć czarną dziurę, żeby się nie dało przejść.
To co, blokujemy tako?
Jeszcze bym tu nie blokował. Zrób gdzieś...
Czy blokujemy tu tako? Patrz, jak pasuje ładnie.
Tutaj możesz na razie, no. Możesz spróbować na razie tu.
Super pasuje akurat.
Jak
No dobra, zobaczmy.
Pięknie, pięknie.
ładnie pasuje. Lecimy.
A postarałem się, chciałem, żeby za nie można było na górę się dostać. I czy nie można? Czy się uda dostać na...
Oczywiście, że można, można, można.
O, można, niestety.
Można, można. Byłem już.
O! Uhu!
Ten sfinks się rusza. Ten sfinks się rusza!
Ej, Sfinks się rusza!
Ok.
Zabierzcie to!
Hop. Ło!
Do góry!
Nie! Okej, okej, okej.
Haha, jest!
Nie, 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 nie!
Mandzio!
Halo, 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 co to się stało?
<laughs> Zniesiony przez Sfinksa!
Halo, no nie!
Kumple, nie
Mandzio zamordowany.
Nie, jako jedyny nie skończę.
mogę, nie mogę przeskoczyć.
Dobrze, Ignacy, zabij
Ej, panie
Niższego, tutaj.
się.
Ignacy, panie kolego Ignacy, co pan
Gałganie.
Nie trzymaj shifta, nie trzymaj
Proszę.
A, bez shifta.
shifta.
Mhm. Dobra, poczekaj.
Panie, panie koniu Ignacy.
Ja z shiftem skoczyłem.
No coś bez sensu.
I z niższego, z niższego, z tego, no.
Z tego?
Nie, jeszcze wyżej, jednego wyżej.
No, dawaj.
Tutaj?
Tego.
O z tego.
Co ja za gałganie?
No i bez...
Jakiś mam po prostu gałgański dzień.
Poddaj się. Poddaj się, Ignacy.
Ni chuja.
Będziemy razem mieli zero punktów.
O, widzisz, prawie byłeś.
Już byłeś prawie, dawaj.
Spokojnie, nikomu się nie spieszy. Sfinks poczeka.
Nikomu się nie śpieszy. Nikomu się nie śpieszy.
Absolutnie nie. Tego
O, widzisz,
Może poszukaj tajny...
pana.
sieci B, żeby się poddać.
Bez sensu, ty.
<laughs>
Jest jak najprostszej rzeczy nie mogę wykonać.
Jezu, Ignacy.
O, jak blisko.
Nawet ja tam przeskoczyłem.
O.
Co prawda
Nie trzymaj
Dobrze, a co potem?
później się wywaliłem, ale...
Potem zginąłeś, tak?
shifta, bo za daleko w lewo lecisz, no. Co tu się dzieje?
Mm.
Za mocno w lewo.
Ej, co to za... Ej, mam downa, słuchajcie.
Przytrzymaj B, żeby się poddać.
Może, ej, może jak shift, shiftem wys- wyżej skaczesz, co nie?
Ni chuja.
Nie wiadomo. Sprawdź to lepiej.
Może z backspace'em się skacze wyżej, sprawdź.
<laughs>
Ni chuja, nie dam wam tej satysfakcji. Śmieszki.
Z B się skacze wyżej.
Panie koniu! Ej, właśnie człowiek, a ustawiłeś na więcej rund?
Śmieszki.
Tak, jest dwadzieścia rund.
Dobra, to
No to
Chociaż nie wiem,
jest.
spokojnie, mamy czasu.
O!
powinno się zapisać, powinno się zapisać.
O!
Mamy czasu.
O!
Ej, ja jestem coś zgałganiłem, słuchajcie, na serio.
<laughs>
Nie mogę przeskoczyć tego.
Kolego!
Pierdolę to. Nie, no to jest jakieś bez sensu.
No ze złego, no ze złego tego schodka skaczesz.
Nie wiem, coś zgałganiłem tutaj. Mam
Panie
<laughs> Dzięki,
jakiegoś downa.
Ignacy.
Ignacy.
Mam downa.
Dzięki, Ignacy.
<laughs>
Jak zawsze razem.
Nie wiem, co się stało, ale mam głupotę jakąś głupią.
Może dlatego, że jesteś koniem. Konie nie skaczą tak wysoko.
Oni w ogóle nie skaczą.
Pierdolę was w pędzel, mapki.
To to jest to ze śmigiełkiem, to jest zabawne.
To lata i zabija.
O.
Ej, ten sfinksik jest taki kochany.
Bardzo, szczególnie jak przytulił Mandzia.
<laughs> Zwłaszcza wtedy.
<laughs> Ale o tak to mam ustawić, czy bardziej o tak?
Nie wykorzystujemy potencjału piramidy.
Możesz tak. No dobra, bo jest zablokowana póki co i tak
O tak, ale to...
Nie, bo
cała.
Ale słuchaj, jak to...
widzisz, to, to te, te, te kreseczki pokazują, jaki jest tor lotu, czyli to doleci dotąd i wróci tu.
Ignacy, jak to leci? No.
Będzie tak latać.
Okej.
No to teraz, Ignacy, to teraz masz ułatwioną, ułatwione zadanie.
Mam.
Nie!
Niewątpliwie mam.
Okej. Okej, Ignacy. Ja! O nie, Ignacy, Ignacy, nie, nie, nie. Okej.
Jestem pierwszy.
Dobrze. Jest, wreszcie, po raz pierwszy meta. Po raz pierwszy udało się.
No, gratulacje, dobrze.
No gratulacje, nie dostanie, nikt nie dostanie punktów.
Tylko że nikt nie zginął.
No ale cóż, punkty nikt nie dostanie, to za łatwa jest mapa, no co tu ukrywać?
Trudno. Teraz jest łatwo, teraz jest jeszcze łatwo.
Łatwizna. Trzeba to troszeczkę utrudnić. Och, nie ma za dużo takich utrudzajek. Co by tu zrobić? Którym się obracało?
R albo E. Nie, Q lub E, przepraszam.
Q E, Q E.
A, to nie działa. Dobra, nie mogę tego obrócić.
No, zwyrodniale.
Musi być tak, jak jest.
Nie zablokuj tego Dezy. Niech ta kulka pozostanie tam. Będzie śmieszniej.
<laughs> Lezy sobie coś w środku piramidy zrobi wreszcie.
A to jak teraz się tu wskoczyć do góry, słuchajcie? Jak jest ta, ta blokadka?
O, na przykład tak.
Coś takiego. Mm, o! Coś wymyśliłem. Przed chwilką wyskoczyłem tam. Hmm.
Haha! Głupcy!
Przeszedłeś? Jak przeszedłeś środkiem?
A nie powiem teraz.
Jak on tu przyszedł?
Nie! Panie Sfinksie!
O Boże, złapię go Sfinks, złapię go Sfinks.
Nie rób tego! Panie Sfinksie!
Nie!
Dobry pan Sfinksie.
Nie, Bożeż ty jak zgałganiłem to.
Jest!
Co tu się dzieje?
No dobra, Mandzio, masz, masz, masz szansę teraz to przejść, bo powiem ci, masz szansę.
Mam szansę dogonić Ignacego. Okej. Okej.
Ostrożnie.
Jak... A, bo wy tą kładkę już rozwaliliście.
No tak.
Ja nie zauważyłem tego, Jezu.
Ja też właśnie nie zauważyłem i skakałem jak debil przez śmigło.
Ja nie użyłem nawet.
Dobra. Okej.
A ta kula jest taka straszna koło
Jest! Dobrze.
O,
Sfinksa.
O!
dobrze, Mandzio, udało ci się. Sfinks cię nie dopadł.
Udało się, wreszcie przygoniłem.
Dobra.
O, Ignacy, ty, Ignacy, tu masz zero? Ja myślałem, że ty miałeś chociaż jeden.
Ja mam zero, zero. Spokojnie.
No dobrze.
O,
Odblokuj to przejście, bladii, jeżeli chcesz piramidę odblokować. A, widzę, że nikt nie chce odblokować. No dobra.
o dobry pomysł w sumie.
Ja, ja odblokowałem.
Nie takie głupie to jest z tym. Hmm. Nie, tu jest stanowczo za łatwo.
O Boże, co ja zrobiłem? Przepraszam z góry za to.
A co zrobiłeś?
No zobacz, co zrobił.
Widzisz tą armatkę?
To jest wyrolu.
Nie, jeszcze nie widzę, bo na razie jest przesunięta mapa, wiesz? A tą armatkę!
Jest armatka.
A, tą armatkę.
Nie mam pomysłu, szczerze mówiąc, co tu takiego wykombinować, więc postawię to tu.
O nie.
Świetnie, akurat tego potrzebowałem.
O nie.
Dziękuję, ha ha ha.
A, dobre, co nie?
<laughs> Cześć.
Co?
Cześć. <laughs>
Aha, przyszedł sobie piramidą, świetnie.
Tak, przeszedłem sobie.
Dobra, teraz Mandzio, mamy inny problem, musimy...
Musimy przeskoczyć tam.
Tak.
Sfinks jest pilnowany teraz. Nie jest łatwo się tam dostać.
No co?
Co za
O,
O Boże,
debil
to nawet nie było
zmarnował,
zepsuł nam.
nawet takie głupie.
zmarnował naszą szansę, no.
No dobrze, ale zniszczyłem wam przynajmniej łatwe przejście tego.
Dobra, atakuję. Hua! Patrzcie i patrzcie i patrzcie!
I co?
O
Brawo, Blady.
Ale to wytimingował.
yeah! Bladeusz to zrobił!
Rad jak na farcie ty to zrobi.
Nie no, Ignacy też to zrobi.
E, to nie działa. Nie działa to.
Moja pułapka jest zepsuta.
No.
No, zepsuta jest, słaba jest.
A, ja myślałem, że ona działa. A, już widzę, że wracamy do starych czasów.
Comeback is real, dzięki Mandzio. <laughs>
O, ho, ho!
Nie.
Lecisz.
Dobrze.
Mhm.
Dobra, skoro, skoro to nie działa,
Co to jest to kółko? Co to jest to kółko?
ono się kręci po prostu. Tak jak to widzisz, to się obraca, tak?
Ej, ale...
Tak,
Z
O, to jest po-
tak.
niego się spada, tak?
fajny pomysł, to jest fajny pomysł.
Z niego się spada?
A tym można skakać. Nie, na nim można skakać normalnie.
Hm.
Jak się obraca, to możesz sobie podskoczyć i wtedy...
O, ja ułatwiłem, przepraszam, tym hydrantem strasznie ułatwiłem teraz.
No, mega łatwiej. Teraz to nie, w ogóle dołem się nie będzie się iść przez
No, teraz jest proste.
No, za łatwe, za bardzo łatwe, co?
Sfinksa, tylko będzie się iść górą teraz.
Właśnie, w zasadzie to.
Dezy, twierdzę, że to nie jest dobra droga.
No to dezebrałem.
Co ty mówisz?
I co teraz, mistrzu?
Aha.
Hahaha! Jesteście w pułapce!
<laughs> No nie, nie jesteśmy po
Nie
A to nie jest
może,
przedostaniecie się
twoja pułapka, czemu ty się ci...
możemy się wrócić.
stamtąd.
Bladii, Jezu, to nie jest Garry's Mod, to nie musisz się tak cieszyć z tego powodu. <laughs>
Dobra, uwaga.
O!
Ło!
Dzięki.
No chuj!
<laughs>
A ty zrobiłeś to.
Mandzio nie wytrzymał.
Dobrze.
Pięknie do celu!
Cieszę się, chłopaki. Cieszę się.
Dobra, nie, to wciąż jest za łatwe.
Dobra, w końcu coś, coś próbuję.
To ta góra, co Bladii wybrał, tak nie może być, proszę państwa. Nie
Co, co góra?
No, stanowczo.
może tak być.
Dobra. Zdecydowanie to jest dobry pomysł. <laughs> To będzie za proste trochę, jak to postawisz, Bladii.
Mówisz, że za proste będzie?
Bo to na to się będzie dało wskoczyć.
Poczekaj. No masz rację w sumie.
Zablokuj metę, zablokuj metę.
Zablokuj metę jakoś.
Ej, a tu na ogon można wskoczyć? To w sensie on... Nie wiem, jak to działa w sumie.
Nie wiem.
Ogon chyba nie, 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 nie liczy się.
Mm.
Właśnie, chyba tędy będzie można przejść, co nie?
Nie wiem.
Tak.
Tak mi się wydaje.
Tak se myślę. Dobra, na razie to i tak postawię.
Mogłeś dać nad głową Sfinksa. Ja się boję tędy przechodzić.
Ja też troszkę.
A, on... Okej.
Kurde, no! A, jeju. Pomysł był dobry. Wykonanie nieco gorsze. Nie, spoko, przejdziesz. Hmm.
Dobra, teraz muszę się skupić.
No to nie, no spacja mi nie zadziałała.
Tak, Bladii?
Aj, aj, aj.
A, to też działa, no dobrze.
A, zadziałało.
Też działa, też działa. A teraz wygracie, panowie, już to już jest końcówka, widzę. Bo jedna, jeden...
Za, za mało punktów jest chyba.
Hmm. Nie, wiesz co?
Ile jest malutko tych punktów?
Chodzi o to, że za każdym razem ktoś ginie od nas i dzięki temu zbieracie punkty za każdą rundę. Jest duży rozstrzał między umiejętnościami naszymi, dlatego tak, tak wygląda, jak wygląda. Hmm.
Ojoj.
Hmm. Hmm.
To nic nie da, jak rozwalisz to. To też nic.
Spróbujemy.
Uwaga na lód! <laughs>
Pierdolę tę grę.
Hmm, co by teraz tu wykombinować? No to teraz muszę przyznać, że chyba może być troszeczkę...
O nie,
Ojej.
Panie koniu!
Sfinks mnie zjadł. Sfinks mnie zjadł.
Prawda jest taka, Bladii, że jeżeli teraz wygrasz sam, to wygrasz.
Tak.
Jeżeli ja wygram...
No właśnie, muszę teraz taktycznie to rozegrać. Uhu, i po sprawie.
Dobra, Dezy.
O Jezus.
Wszyscy zginęli. Dobrze, dobrze, utrudniło trochę. To
Troszkę utrudnia,
Ty nie
jednak brak tego, brak
ale tak już...
trzymasz.
tego klocka jednak na górze trochę pomógł, wiesz? Uważam.
Tak, tak, tak.
Mm, uważam, że pomógł.
Znaczy...
O!
O Jezus. O Boże.
O! Dobra.
Ignacy. Co się wydarzy?
Cześć. <laughs>
Nie!
Zrób to, zrób to tak, Dezy, tutaj zrób to jeszcze.
Ale co to da? To nic nie da.
Tak. To nie ma przejścia wtedy.
Tutaj.
Nie, nie, to, to nie, nie, to też zadziała.
Ale...
Ale żeby tu nikt nie próbował wejść, o to chodzi, żeby piramidę odciąć. No, tak zrób jakoś.
Ej, tu...
Wow!
What?
What? To na dole też jest tu?
O, to piramida jest odcięta teraz, nie jest łatwo.
Mhm.
Jak się teraz przedostać?
O? Jest kurwa łatwo, da się tam.
Jak wy przez tą dziurkę się przeciskacie?
Nie wiem, ja trochę fartem.
Nie wiem.
Trzeba taki ślizg zrobić taktyczny.
Coś takiego. Mandzio dostał
Mandzio
No dobra, no i
kulę.
dalej.
teraz, teraz to muszę przyznać, że troszeczkę tu ciężko może być.
Mandzio archi... Ar... archeolog.
O, Bladii, pomysł był dobry.
Po sprawie.
Da się wskoczyć na ten...
Na ten dzyngelek co jest, nie, nie wiem. Na co chcecie skoczyć w sumie.
Na to właśnie.
Na strzałę?
O, ho, ho.
Oj!
O, o, o!
O, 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 o!
Ładnie! Prawie to zrobiłeś.
Dobrze, dobrze, utrudniona jest mapa, to jest dobrze. Teraz można grać.
No, teraz jest mega trudna.
Mm, to jest bardzo trudno. Czy bardzo? No jest dosyć trudna. O, te kulki są słabe akurat, one nic nie, nie utrudniają według mnie.
To jest.
Nie dawajcie ich tutaj, bo zaraz to ktoś przejdzie i ja wygram, a tego nie chcemy.
Mhm.
Co tu się dzieje, proszę państwa?
Nie wiem, budowujemy metę. No dobra. O, to jest dobry pomysł, Mandzio, wiesz? Ciekaw jestem, jak to zadziała.
Hmm. Co?
No, nie wiem.
Myślisz? A.
Ja wiem, to chyba ułatwi troszeczkę.
Nie wiem, czy ułatwi. No to tędy to i tak nikt nie chodzi, Dezy.
No nie, nie blokuj tego.
A to ja tak zrobisz, za proste będzie.
A to też, a to też mega ułatwi.
No właśnie, myślę, czy... Nie, nie będę... Nie, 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 nie. Muszę zasłużyć na wygraną.
Dobra, weź to postaw gdziekolwiek w sumie tak teraz.
Eee...
Zablokuj jakieś przejście czy coś. Dobra, może być tu gdzieś. Albo tu na górze. Dla zuchwałych.
No dobra.
No jak?
Faktycznie, taktyczny ślizg, to jest dobre określenie tej sztuczki.
No, taktyczny ślizg.
No.
To właśnie trzeba taktyczny ślizg zrobić i wtedy wszystko działa.
Jak wy tam skakujecie?
Taktycznym
Taktyczny...
No, taktyczny ślizg.
ślizgiem.
Śmiałeś się ze mnie w pierwszej rundzie? To teraz sobie pośmiejemy się, zobaczymy kto dalej. Ty zobaczcie, jaki ten Sfinks jest oklejony.
No, widzę.
O, Bladii!
O, wygra to.
Wygra to, ma to.
Zrobiłem to.
No i chuj w dupę.
Zrobił to. A.
Jeee, zrobiłem to!
Dobra, Mandzio blokuje nam strzały, szybko, póki nie spada.
Nie, Bożeż ty mój!
<laughs> Ej, a wiecie, to tak trochę na farcie to trzeba przychodzić.
O, Dezy. Też ci nie wyszło.
To jest tak, to jest
Nie.
Nie, to jest na farcie mapa.
tak troszeczkę mega na farcie.
To jest troszkę na farcie, bo złapałeś dobry skok po prostu w jednym momencie.
Tak, dobry skok, jak dobrze złapiesz skok, to zrobisz to.
No, jest blisko, jest blisko.
Patrz, nie wygrałem.
Nie wygrałeś, bo nie miałeś czegoś, nie miałeś.
To nie no.
Pułapki jednej ci zabrakło.
Weź pułapki. Za mało drapieżny jesteś.
Kurna, ja sobie ustawiłbym. Hmm.
<laughs>
Nie ma takiego odbijania się.
No nie? Dobry pomysł. <laughs>
Nie ma.
<laughs> No to teraz, teraz to można powiedzieć, że jest nie do przejścia.
Dzięki, chłopaki.
Czekaj, też mam teraz trudności.
A gdybym tak poleciał?
No, cholera, ale byłem tak daleko.
A gdybym, gdybym tak poleciał, tak fu, lecę.
Halo. Co teraz się...
Nie wiem, co można tu jeszcze zrobić teraz, panowie.
Poczekaj. Fu, ja, ja, to trzeba taktycznie.
Czekajcie, bo myszkę wyjebałem.
Mm.
Trzeba po prostu wejść i tak fu, nie.
Nie, nie zrobisz tego.
Patrzcie, patrzcie. Zrobię i... Hmm.
Nie zrobisz tego, Bladii.
Fu, no dobra, nie zrobię.
Nie.
<laughs> Ej, to teraz, teraz, teraz to jest po prostu.
Pomysł dobry, wykonanie, wiesz.
No to teraz to już jest nie do przejścia chyba.
Nie, wiem, bo zepsułem wam dwie okładki.
Tak mi się wydaje.
A co jakby zrobić tak... O?
Tak, i na to działko wskoczyć? Byś na działko wskoczył.
Nie, na działko nie wskoczysz, na działko nie wskoczysz.
O, nie zauważyłem!
Ale...
Możesz na owce wskoczyć.
Nie, nie da się na owce skoczyć.
Nie no, leżę tam, możesz skoczyć na mnie.
Ale...
Posłucham sobie muzyki.
Ale mogę... Czekaj, czekaj, widzę potencjał jeden.
Co możesz? A?
Człowiek, użyj mocy miłości.
Nie.
Aha.
Wysadziło cię i tak.
Ta.
No dobra.
No, muszę przyznać, że teraz jest troszeczkę...
Jeszcze mogę to wygrać.
No, możesz to wygrać jeszcze, Mandzio.
Możesz.
Dasz radę.
Nikt bomb nie bierze, nikt nie chce.
No, bomby.
Koniec śmieszkowania.
No, co jeszcze tu utrudnicie?
Taktyczny ślizg możesz utrudnić. Jeszcze Dezy.
No właśnie mam taki zamiar.
O nie! Nie, ty zwyrodnialcu.
No nie, no to nie ma już taktycznego ślizgu.
Znaczy, no, no.
Nie, no jest do, do przejścia, ale będzie ciężko.
Będzie ciężko.
Dzięki.
Mandzio, Mandzio nie wyjdzie za piramidę.
No, Mandzio, dasz radę sobie!
Dzięki, przyjaciele.
Mam pomysł, co zrobić.
Musisz się szkolić od najtrudniejszych.
Też o tym pomyślałem, Dezy.
Kurwa, na, nagramy sobie w... Zagramy sobie w T T T.
Dzień dobry, jestem na górze.
O kur...
Pozdrawiam.
A, świetny pomysł, Dezy. Po co się posłuchałem.
Ale to był dobry pomysł, tylko że trzeba było, musieliśmy być szybsi.
No, to prawda. Obydwaj się zaczęliśmy zastanawiać, zamiast to zrobić.
Co tu się dzieje? Proszę państwa.
Przeskocz, Mandzio. Przeskoczy to teraz, teraz, teraz.
<laughs> Nie, ja
Przecież to Bladii wygra teraz.
Patrzcie, gdzie jestem!
Kto dał mu ten klocek?
Patrz, gdzie Bladii jest.
Patrzcie, gdzie jestem!
Dobra, wygrał Bladii.
Kto mu dał ten klocek?
Nie wiem.
Ja mu dałem.
Właśnie... <laughs>
Ty szopie!
Bez sensu.
To była właśnie moja zemsta.
Zemsta szopa.
Boże, twoja zemsta za bycie beznadziejnym.
Zemsta szopa.
O, dobrze, panie Mandzio.
A zabij się teraz.
Mandzio, przejdziesz to teraz.
Okej.
Dobra, Mandzio, masz to.
No i teraz dobry moment i przechodzisz to.
Masz to.
Masz to. Masz to!
Bardzo dobrze.
Mandzio, zrobiłeś to!
Chociaż! Chociaż na koniec!
Dobrze, dobrze. Ale comeback, zobacz, dobrze.
A nie chcę!
No, leci.
Brawo. Dzięki za grę, brawo, brawo.
Brawo, brawo.
Elegancko.